Każdego dnia rodzice wrzucają do sieci setki zdjęć swoich dzieci. W dobrej wierze, z miłości, dumy, czasem z potrzeby podzielenia się emocjami. Ale czy zastanawiamy się, co te treści znaczą dla naszych dzieci? Jak mogą wpłynąć na ich dorosłe życie?
Ta for- próba izolacji e, dziecka od y, niepokazywania w mediach społecznościowych jest nowoczesną formą powiedzenia nie wychylaj się. Nie wychylaj się, bo świat jest niebezpieczny, bo internet jest niebezpieczny.
Mhm.
Jest kilka powodów, dla których zdecydowałam się nie pokazywać twarzy swojego dziecka w internecie. Takim pierwszym podstawowym jest prawo do prywatności. Uważam, że dzieci powinny być traktowane podmiotowo i tak samo jak uważamy, że każda dorosła osoba powinna wyrazić świadomą zgodę na udostępnienie swojego wizerunku w internecie, myślę, że analogicznie powinniśmy podchodzić do dzieci. Kolejna sprawa łączy się z tym, że ja zdecydowałam się mówić o macierzyństwie poprzez pryzmat własnych przeżyć. Oczywiście, że macierzyństwo nierozerwalnie łączy się z tym, że no, jest to dziecko, inaczej nie byłoby doświadczenia macierzyństwa.
Faktycznie kiedyś e, publikowałam wizerunki moich dzieci na Instagramie. Natomiast w pewnym momencie doszło do mnie, po pierwsze świadomość zagrożeń. Tę świadomość w tym momencie nie trudno jest zdobyć, jeżeli się wykaże taką wolę, ponieważ bardzo dużo jest materiałów na ten temat wszędzie. Te zagrożenia, one się pojawiają coraz nowe w związku z rozwojem technologii. Ale to jest jedna rzecz. Drugą rzeczą było to, że ja zdałam sobie sprawę z tego, że mój czas z moimi dziećmi to jest dla mnie sfera pewnego rodzaju sakrum. Działam według tego i chroniąc tę świętość, no bo uznanie świętości rzecz wymaga pewnych czynów, aktów. W związku z tym nie udostępniam różnych czułych momentów z moimi dziećmi i, i naszego życia wspólnego, bo wiem, że nie wiem, nie, niektóre osoby będą sobie oglądały je w toalecie, prawda? Podczas świadomych czynności. Wszyscy to robimy.
Wszystko będzie w świecie cyfrowym. To te osoby, które postanowiły wylać dziecko z kąpielą, jak ja, jak ja to mówię, czyli e, z, w ogóle zlikwidować wizerunek dziecka z tej, z tej przestrzeni, no to będą się musieli mierzyć y, z problemami wdrożenia tego dziecka w ten świat, świat cyfrowy.
W świat cyfrowy. Dziecko nie będzie mieć też odporności cyfrowej.
Nie będzie miało odporności tak zwanej cyfrowej, no bo to właśnie wykluczenie z mediów społecznościowych prowadzi do tego nieprzygotowania dziecka do niekorzystnych zjawisk i warunków, które może spotkać w przyszłości, w tym hejtu.
Publikowanie treści na temat dzieci może, może w sposób bezpośredni ograniczać ich prywatność, ale długofalowo może wpływać na proces budowania własnej tożsamości I samoocenę oczywiście. Istnieje takie zjawisko, rodzic tworzący cyfrową tożsamość dziecka, w której to rodzic tworzy pewnego rodzaju narrację o dziecku i buduje jego historię, z którą de facto to dziecko w pewnej przyszłości będzie musiało się zmierzyć i zderzyć. I w momencie, szczególnie u nastolatków, kiedy istnieje bardzo duża potrzeba budowania własnej, autonomicznej tożsamości, która będzie niezależna od innych czynników, zderzając się z pewną historią, która już jest mu nadana, to buduje pewien konflikt. Oczywiście, y, czego nie możemy pominąć, to pewnego rodzaju cyberprzemoc, y, wykorzystywanie wizerunku dziecka przez osoby trzecie, y, czy y, kradzież tożsamości. Więc to są oczywiście największe ryzyka, co nie zmienia faktu, że pierwszymi, które pewnie możemy zauważyć u większości, to jest wpływ na samoocenę, kreowanie swojej tożsamości i perspektywa prywatności.
Moje zdanie na temat um, osób, które ukazują wizerunek dzieci w kontekście influencerskim, w kontekście współprac, tak naprawdę wprost zarabiania na tym wizerunku, um, moje zdanie jest dosyć negatywne. Mam wrażenie, że trochę tak jest, że kiedy się temu przyjrzymy z boku, to widzimy dzieci, które wykonują nieodpłatną pracę, na którą nie do końca są w stanie się zgodzić, a właściwie często w ogóle nie są w stanie wyrazić świadomej zgody. Jest to też to, o czym mówiłam już kilka razy, czyli że czuję tutaj ogromny potencjał, negatywny potencjał do instrumentalnego traktowania rozwoju tych dzieci, do instrumentalnego traktowania emocji tych dzieci, ponieważ to, co najbardziej mnie niepokoi w takich treściach, to jest um, tendencja do ukazywania dziecka w mediach społecznościowych w trakcie, nie wiem, przeżywania jakichś silnych, intensywnych, negatywnych emocji. Uważam, że jest to bardzo, bardzo eksploatujące e, i nikt z nas, dorosłych, nie chciałby, aby było mu to robione bez jego zgody, więc dlaczego robimy to dzieciom?
Mamy dwójkę dzieci. Jedno, które dorastało w świecie cyfrowym i jedno, którego wizerunku w świecie cyfrowym nie ma. Powstaje zmontowany przez A I materiał na temat dziecka z imienia i nazwiska, bo powiedzmy, że są to dzieci osób publicznych. Któremu dziecku będzie łatwiej obronić się z tego, że jest to nieprawda? Temu, które relacjonuje swoje życie i każdy wie, jak jego życie wygląda, jak wygląda w różnych sytuacjach, jak w, w różnych, z różnych stron wygląda jego wizerunek, czy temu, którego wizerunku nie ma. No oczywiście, łatwiej jest ukraść tożsamość dziecku, którego jeszcze wizerunku nie ma.
Tak naprawdę dzieci już w wieku trzech, sześciu lat w tych widełkach potrafią już zdefiniować, co im się podoba, co im się nie podoba. Nie? Ponadto też rozwija się w dzieciach poczucie wstydu. Czyli one już potrafią zdefiniować, co je zawstydza i w jakich sytuacjach Raczej ten wstyd powoduje zachowanie, że chcemy się schować. Można się zapytać, a co ty na to, gdybym to chciał pokazać, załóżmy, cioci, wujkowi, babci, <laughs> komukolwiek, nie? Jak ty byś się z tym czuł? Dzieci w wieku siedem dwanaście lat, to już mówimy o takim właśnie bardziej zbliżającym się do okresu nastoletniego, jak najbardziej powinny już współdecydować, bo to często jest też wątek tego, że te dzieci już zaczynają funkcjonować w sieci, mają tam kolegów, mają tam koleżanki, które też z perspektywy tych treści, które publikują rodzice, będą oceniani w swoich środowiskach. W związku z tym mogą się obawiać tego, że będą narażone na jakieś wyśmiewanie, na jakieś zbędne komentarze, czy yy, no nie wiem, będzie to miało wpływ na to, jak oni się będą czuli swobodnie, na ile swobodnie w grupie swojej rówieśniczej.
Z mojej strony był w tym rodzaj bezrefleksyjności. To znaczy mamy w sobie coś takiego zakodowanego, że jak dzieje się coś radosnego, ważnego w naszym życiu, to chcemy się tym dzielić. W pewnym momencie wskoczyło, wsko-, wskoczył nam ten taki nowy aspekt do rzeczywistości, czyli media społecznościowe. Więc ten, ten, ten taki impuls zaczęliśmy realizować na, na tej płaszczyźnie. No więc takie pytanie, czemu to ma służyć? Bo jeżeli tylko temu, że ja zdobędę aprobatę za pomocą mojego dziecka, no to warto sobie wtedy zadać dalsze pytanie, dlaczego ja bardzo tak tej aprobaty potrzebuję? I być może ja powinnam, to jest dla mnie raczej wskazówka taka, że fajnie byłoby wykonać sobie jakąś wewnętrzną pracę, żeby czuć się na tyle spokojnie, radośnie, szczęśliwie ze sobą, żeby tej aprobaty zewnętrznej, żeby ona nie była takim musem. No i do tego potrzebna jest taka refleksja. Yy, bo okej, ja chcę się dzielić swoją radością, tylko pytanie teraz, z kim? Czy chcę się dzielić, tak jak mówię, z kimś, kto będzie na kiblu scrollował to? Czy chcę się dzielić z, z tymi osobami, dla których e, moje intymne, szczególne momenty życia osoby są również ważne?
Sharenting nie jest zły z natury, ale każda publikacja to decyzja, którą nasze dziecko w przyszłości będzie musiało udźwignąć. Dlatego zanim wrzucimy kolejny uroczy filmik albo zdjęcie z rodzinnego chaosu, warto zadać sobie jedno pytanie. Czy publikuję to dla siebie, czy dla mojego dziecka?